Święty Jan Paweł drugi jest współczesnym świętym w historii Kościoła, żył w naszych czasach. W dwa tysiące dziewiątym roku Jan Paweł drugi został ogłoszony czcigodnym przez swojego następcę, papieża Benedykta szesnastego. W dwa tysiące jedenastym roku został ogłoszony błogosławionym, a w dwa tysiące czternastym roku, podczas ceremonii prowadzonej przez papieża Franciszka, został kanonizowany razem z papieżem Janem Ksii. Kościół obchodzi jego wspomnienie dwudziestego drugiego października. Modlitwa do święta Jana Pawła drugiego. Święty Janie Paul, z okna nieba, udziel nam swojego błogosławieństwa. Błogosław Kościół, który nadal odważnie kroczy drogami świata, aby za Jezusa wszystkim, a wszystkich do Jezusa. Błogosław młodzież, która była również Twoją wielką pasją. Pomóż im na nowo marzyć i skierować wzrok ku niebu, by znaleźć światło, które oświetla ścieżki życia na ziemi. Błogosław rodziny, błogosław każdą rodzinę. Widziałeś działanie szatana przeciwko tej cennej i nieodzownej iskrze nieba, którą Bóg zapalił na ziemi. Święty Janie Paul, przez swoje wstawiennictwo chroń rodziny i każde życie, które rodzi się w rodzinie. Módl się za cały świat, wciąż naznaczony napięciami, wojnami i niesprawiedliwością. Walczyłeś z wojną, wzywając do dialogu i siejąc miłość. Módl się za nas, abyśmy byli niestrudzonymi siewcami pokoju. Święty Janie Paul, z okna nieba, zsyłaj na nas wszystkich błogosławieństwo Boże. Amen. Jako sługa sług Bożych serdecznie was pozdrawiam w Panu, błogosławiąc wam. Zaufajcie miłości i zbawieniu, które płyną z waszej wierności, aby żyć przesłaniem. Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego.